Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj bardzo efektowne i przepyszne ciasto z wiśniami na puszystym biszkopcie. Proste do wykonania i z samych dostępnych produktów. Do przygotowania tego pysznego ciasta potrzebne będą jajka, cukier, mąka, cukier wanilinowy, gęsta śmietana, galaretka wiśniowa, śmietanka 30%, cukier puder, żelatyna, wiśnie i czekolada. Zaczynamy od przygotowania biszkoptu. Do czystej i suchej misy wbijamy 6 jajek. Jajka powinny mieć temperaturę pokojową. I jajka ubijamy mikserem. Do jajek dodajemy cukier z wanilią lub cukier wanilinowy. Następnie do spienionych jajek zaczynamy dodawać cukier. I cukier dodajemy stopniowo przez około 5 minut, cały czas miksując. Gdy cukier już się skończy, zwiększamy obroty miksera i jajka nadal ubijamy. Ubijamy jeszcze około 10 minut, aż masa jajeczna stanie się jasna, gęsta i puszysta. I w tym czasie piekarnik już nagrzewamy do 180 stopni. Następnie do ubitej masy jajecznej stopniowo przesiewamy mąkę. I bardzo delikatnie, ale dokładnie mieszamy tak, aby nie było grudek mąki. Do mąki można wsypać łyżeczkę proszku do pieczenia, ale nie jest to konieczne.
Gotowe ciasto wykładamy do formy. Boków formy nie smarujemy ani nie wykładamy papierem do pieczenia. Papierem do pieczenia wykładamy tylko dno formy. Delikatnie wyrównujemy powierzchnię ciasta i wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni. I biszkopt pieczemy około 25-30 minut do suchego patyczka. W tym czasie przygotowujemy wiśnie i galaretkę. Dwie galaretki rozpuszczamy w 300 ml wrzącej wody. Intensywnie mieszamy do rozpuszczenia żelatyny i odstawiamy do wystygnięcia. Boki biszkoptu oddzielamy nożem od formy dopiero po jego wystudzeniu. Odwracamy do góry dnem, delikatnie zdejmujemy papier do pieczenia i przekrawamy na dwa blaty. Biszkopt według tego przepisu jest delikatny i puszysty. Następnie spód ciasta nasączamy przegotowaną wodą z cytryną lub samą wodą. A teraz kolej na masę. Do wysokiego naczynia przekładamy gęstą śmietanę i stopniowo dodajemy wystudzoną galaretkę. I galaretkę ze śmietaną krótko miksujemy, tylko do połączenia składników. Do masy śmietanowej dodajemy wydrylowane wiśnie. Masę mieszamy i odstawiamy, aż zacznie tężeć. Tężejącą masę wylewamy na nasączony biszkopt. Wyrównujemy powierzchnię. Przykrywamy drugim blatem i lekko dociskamy. Górny blat biszkoptu również nasączamy i wstawiamy do lodówki. A teraz przygotowujemy bitą śmietanę. Do szklanki wsypujemy 3 łyżeczki żelatyny, zalewamy kilkoma łyżkami zimnej wody, mieszamy i odstawiamy na kilka minut do napęcznienia.
Napęczniałą żelatynę podgrzewamy i można to zrobić na przykład w mikrofali przez 20 sekund i odstawiamy do ostudzenia. Następnie do wysokiego i dobrze schłodzonego naczynia wlewamy zimną śmietanę kremówkę. Dodajemy 4 łyżki cukru pudru i śmietankę ubijamy na sztywno. Do ubitej śmietany stopniowo wlewamy wystudzoną, ale płynną żelatynę, najlepiej w dwóch, trzech partiach. I ubijamy już tylko do połączenia składników. Bitą śmietanę wykładamy na wierzch ciasta. Wyrównujemy powierzchnię. Posypujemy startą czekoladą i wstawiamy do lodówki na kilka godzin, a najlepiej na całą noc. Ciasto jest niesamowicie pyszne i zawsze robi furorę na stole. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!